Hej, robimy kolejny odcinek z lokacjami w Beocji, których do tej pory żeśmy nie zaliczyli, nie ukończyli. A gdzie jesteśmy tym razem? Tym razem jesteśmy na zachodnim brzegu jeziora jakiegoś tam. Beocja, tak? A nie na zachodnim, tylko na północnym właściwie. Teren szkolenia Astry, jezioro Kopa X. To są żołnierze spartańscy. Obejrzmy sobie. Nie, to wyglądają jak żołnierze dzieli. To nie są spartańscy żołnierze, czyli nie muszę, nie, znaczy w tym miejscu dalej nie wykonam niestety misji, którą mam zaznaczoną cicho i brutalnie, bo to w tej misji chodzi tylko i wyłącznie o żołnierzy spartańskich. Ach, zobaczyli mnie. Mam nadzieję, że mnie nie zobaczą, ale mnie zobaczyli. Tak, no skuteczność tym razem się udało nawsadzać. Dziewczynka jest pewnie ze sztyletami. O, wiem. No i kończmy ją. Okej. W lokacji należy również znaleźć jeden skarb, który się znajduje tam. Będzie to skarb fioletowy, jak wskazuje kolor dymka. Zgadza się, fioletowe buty 99 poziomu. Lokacja ukończono, teren szkoleniowy Astry. I tego samochodu, tak. Dobra. Sprawdzamy, gdzie mamy kolejny. Jest tutaj.
400, niecałe 500 metrów. Niestety, na dodatek 500 metrów przegradza nam woda. Gdyby była w pobliżu łódka, bym sobie popłynął, ale łódka jest na środku. Tu jest jakaś. Że ta akurat już jest w takim miejscu, gdzie się jej właściwie nie opłaca brać, bo wezmę konia, a koniem raczej będzie szybciej. Chyba.
Let's go.
Let's go, Phobos. No coś, to nie wiem, co to jest. Dobrze, don't push, don't push. Okej, zatem jesteśmy na miejscu. Praktycznie co tu się będzie mieściło? O, zwierzyna jakaś. Krwiożerczy kieł. Jejku, dzik. Dzików nie lubimy. Nie mogę zapisać jeszcze na chwileczkę. Wyjdę sobie na chwilę z czerwonego paska, zapiszę i dopiero teraz przystąpimy do likwidacji. Dobrze. Zatem przystąpmy. Ach, zdzieliłem ją porządnie. Tę świnkę właściwie to nie wiem, która z nim mam za zadanie zniszczyć tak naprawdę. Ale jest to obojętne, zniszczę wszystkie. Będzie dziczyzna dzisiaj na obiad. Aha. Jeszcze tam jedna lata, a tamta, a to pewnie tamta, której jeszcze nawet nie ruszyłem, to pewnie jest celem lokacji. Okej, jest. Zainteresowała się w końcu. Zatem chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Chyba że ten cel jest jeszcze... Ups. Chyba że ten... Ajajaj. Cel jest jeszcze w środku, bo tak też może być. Nie, ale to raczej ten.
Aha. Już jest na wykończeniu. Dobrze. Zatem lokacja powinna w tym momencie, tak jest, zostać ukończona. Krwiożerczy Kieł. Oczywiście zbadamy sobie tą jaskinię. Cóż takiego ten krwiożerczy kieł tutaj pilnował. To można założyć, że jest tu jakiś skarb godzien Assassina. Głębsza jaskinia. No dobra, mamy tutaj jakiegoś skarba niebieskiego. Łuk. Oczywiście być może będziecie mieli coś innego, bo wydaje mi się, że to nie jest tak, że zawsze jest to samo. Raczej przypuszczam, że jest losowo, ale mogę się mylić. Może zawsze to samo. Nie wiem. Dobra. Raczej te złote rzeczy to bym obstawiał, że zawsze są w tych samych miejscach, a te wszystkie inne to przypuszczam, że jednak losowo. No dobrze, dwie lokacje w odcinku zrobione. Zatem zapraszam na kolejne.